Gdy barwy złociste królują, gdy płomieni barwa w słońcu lśni, gdy dolinami wicher przemyka, oznajmia świat, że jesieni nadszedł czas. Gdy błękit nieba woła mą duszę, gdy kolorami zachwyca się świat, a głos jesieni ujawnia swą duszę, w blasku słońca daje znać. Słońce przebija się przez chmury, rozświetla kolorowy liść. Brązowo-złote barwy przykryły góry, strumyki śpiewają jesienną pieśń. Gdy błękit nieba woła mą duszę, gdy kolorami zachwyca się świat, a głos jesieni ujawnia swą duszę, w blasku słońca daje znać. Kolorowa, złota polska jesień, na chmurach całą masę wspomnień niesie. Gdy babie lato snuje się wśród drzew, ta pieśń przesłanie takie niesie. Doceńmy naszą polską jesień, to piękno, które w sobie ma. Gdy błękit nieba woła mą duszę, gdy kolorami zachwyca się świat, a głos jesieni ujawnia swą duszę, w blasku słońca daje znać. Gdy błękit nieba woła mą duszę, gdy kolorami zachwyca się świat, a głos jesieni ujawnia swą duszę, w blasku słońca daje znać.